Witam na nowym odcinku. Trochę mnie nie było, przepraszam, dużo pracy, ale mam nadzieję, że się odcinek spodoba. Miłego oglądania.
To rzucę jakimś nade'em. O kurwa! Co jest kurwa? Ps. No dobra, okej. Fajnie, że go można trafić było. Szkoda, że się nie da w tę grę grać, kurwa. Poza tym fajnie, że kurwa umarłem, zanim on zaczął strzelać. Pierdolę to. Jeszcze z sora przestraszyłem się tego strzału. Myślałem, że przez okno ktoś strzela. Kurwa, chciałem uciec. O kurwa! To on! To jest on, kurwa. To on! <gasps> Widzieliście, jak się podwinął, kurwa? Czy wy to widzieliście? No chodź to, kurwa. Ile on ma HP na tym łbie, powiedzcie mi, kurwa. Myślałem, że spłynie. Ty, ile on ma HP? Kurwa. Wcześniej dostał te...
Jeszcze się nie uzbroiły.
No wyrzucaj ten plecak. Kurwa! Aaaa! <laughs> Kurwa! Ale wiedział chuj kiedy wejść, inteligentny. Warto rzeczy na jedynkach.
West.
Jebie do wszystkiego, co jest na jedynkach.
West to jest czerwony, czyli East to jest na drugim. Tutaj mam klucze, żeby lutować.
To lutujesz, czy idziemy na ten quest dalej?
Idziemy chyba tam, nie? Ja na setkach.
Mhm. Idziemy od admina, czy idziemy?
O, ty, zginąłem!
Kurwa, mówię! Jak zbiegasz na jedynki, to mów!
To powiedziałem, jestem na setkach.
Ale ta setki, no i się zajebałem.
Schodzę na setki, schodzę na setki.
Nie słyszałem.
To ja.
Witam na moim streamie ponownie, cieszę się, że jesteście. Dzisiaj przedstawię wam najlepszą funkcjonalność, jaką wprowadziła firma BSG w najnowszym patchu do gry Escape from Tarkov. Uwaga! Klikamy sobie tutaj na charakter, prawda? I tu mamy stash i zobaczmy sobie tutaj. Voila! Piękna zakładeczka. Prawda? Do sortowania. Już nie mamy tak, że tu wygodnie pod ręką, tak jak było, że sobie tu robimy i sobie klikamy. Nie. Teraz Nikita i BSG dba o nasze zdrowie i żeby cokolwiek wrzucić na ten stolik, to trzeba na małym sensie przeciągnąć przez pół metra podkładki, żeby nacisnąć sobie tu na tą piękną zakładkę, tak? Więc polecam serdecznie firmę BSG, bo dba o nasze zdrowie.